Ta zabawa polega na odszukaniu ukrytych słów w rozsypywance. Ułożone są w pionie, poziomie oraz po ukosie od lewej do prawej. W tej rundzie musisz odszukać 8 ukrytych słów. Masz na to 60 sekund. Czas start! A między literami ukryte były słowa akwarium, ciastko, komputer, grzebień, zegarek, cebula, fotel, rakieta. W tej rundzie musisz odszukać 9 polskich imion. Czas start. A ukryte imiona to Dawid, Grzegorz, Krzysztof, Dorota, Karolina, Marta, Mateusz, Filip, Julia. Daj nam znać w komentarzu, czy podobają Ci się takie zabawy. Jeżeli tak, to przygotujemy kolejne. Przejdź do kolejnej zabawy i sprawdź się w quizach i zgadywankach. No i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Kolejna dawka zabawy już jutro.